Pytacie mnie, jak progresować grę na klawiszach? Odpowiadam, nie wiem. Pytacie mnie, jak ćwiczyć grę na klawiszach? Mogę wam to pokazać, ale nie jestem jakimś wielkim klawiszowcem, pianistą. I wcale nie chcę nim być i wcale mi to nie przeszkadza, ale mam trochę doświadczenia w tym, jak progresować pewne rzeczy, z różnym oczywiście skutkiem, raz lepiej, raz gorzej, ale zobaczmy, co wpływa na to, że możemy szybciej się czegoś nauczyć. W progresowaniu czegokolwiek i ćwiczeniu wcale nie chodzi o to, aby nieustannie coś robić, powtarzać w kółko te same ćwiczenia. No bo zobaczcie, każdego z dnia każdy z nas chodzi. Stawiamy te kroki, idziemy przed siebie. Ale kto z nas jest takim mistrzem jak Robert Korzeniowski i bije rekordy? Kto? No chyba nikt. Niewielu z nas. A robimy to codziennie. Ale robimy to na autopilocie, bezmyślnie i nie zastanawiamy się nad tym, aby poprawić technikę stawiania kroków i robić to szybciej. I właśnie tak powinniśmy podchodzić do ćwiczenia. Gdy coś robimy, skupiać się. Nie na autopilocie. Skupić się na konkretnych zadaniach. Podzielić to, co chcemy się nauczyć i tylko to ćwiczyć w tym momencie. Do momentu, aż to tak wypraktykujemy, że będzie to po prostu opanowane do perfekcji. Przede wszystkim należy uczyć się tego, co nie potrafimy, a nie tego, co już umiemy. I z analizą, co nam wychodzi, co nam nie wychodzi i skupiać się przede wszystkim na tym, co nie wychodzi. Słabostki przekuć w co? W lepsze rzeczy. Kiedyś zapytałem jednego z muzyków, dlaczego jak ty grasz, to wygląda to wszystko na takie proste. Grasz na tej gitarze i to jest takie proste. Sama przyjemność z tego. Wiecie, co powiedział? Ćwiczyłem tyle, że teraz wydaje się to proste. Co gdy dopiero zaczynamy? Czego się uczyć? Co ćwiczyć? No nie porywać się na głęboką wodę i od razu uczyć się piątej symfonii Beethovena bądź jakichś jeszcze bardziej skomplikowanych klasyków, tylko po kolei. Na przykład zacząć od praktykowania po prostu ułożenia ręki na klawiszach. Ale to, to ja nie jestem technikiem, nie będę tego tłumaczył. Więc zacznijmy od praktykowania skal. Czyli sobie gramy najpierw C-dur. Zaczynamy grać powoli, stopniowo, gdy już na wolnym tempie jestem w stanie to poprawnie zagrać, to przyspieszam. Jak robię coś bardzo szybko od razu na początku, to tam jest więcej możliwości do popełnienia błędu. Ten błąd może wryć się w nawyk, więc powolutku, a potem Można przyspieszać. Potem bierzemy sobie na warsztat na przykład G-dur. Troszeczkę trudniej, dochodzi jeden czarny klawisz. I tak ćwiczymy wszystkie durowe skale, aż je po prostu ogarniemy, że samo zagranie będzie proste. Potem wchodzimy na molowe, C-moll. Ćwiczymy najpierw jedną ręką, prawą, potem lewą. Powoli. Gdy to już ogarniemy, przechodzimy do D, E, F i po kolei. Mamy dwie ręce, więc możemy tę skalę zagrać na dwie ręce. Gdy to już ogarniemy, przechodzimy do kolejnych skal. Ale mamy jeszcze przecież akordy. Także bierzemy sobie C-dur, skalę i tam wszystkie akordy po kolei. Zagrałem teraz wszystkie akordy z czego? Z C-mola. Możemy zagrać je teraz jako arpeggio. Oj, pomyliłem się, no ale... Teraz można przejść z tym w dwie ręce i praktykować wszystkie akordy. W ten sposób ogarniemy same podstawy, skale, akordy, więc już będziemy dosyć otwarci do tego, żeby grać. Albo wiecie, nuda, jakaś sama technika, teoria muzyki. Ale najpierw chodzi o to, żeby palce były wyćwiczone, żeby wpadło to w nawyk. Jest jeszcze jedno dobre ćwiczenie, moje ulubione. Bierzemy sobie swoją ulubioną skalę, najprostszą na razie weźmy C-dura, czyli białe klawisze i robimy tak. Czyli po kolei każdy interwał. I masterujemy to, aż będziemy w stanie to zrobić. Jeżeli nie dacie rady tak rozciągnąć palców, to zaczynamy tak. Powolutku. A potem... A potem mamy arpeggia i włączmy sobie metronom, bo to jest ważne też, żeby opanować granie no, w tempo.
Potem robimy to na dwie ręce, albo w innej skali, na przykład w G-dur. Jeżeli wykonanie całej serii ćwiczenia jest za trudne, no to podzielić je na mniejszą część, tak jak pokazałem. Gramy tylko do pięciu palców i wracamy. I jak to opracowujemy, opracujemy, dodajemy kolejne. A jak z ćwiczeniem piosenek? No bo co, będziemy sobie tylko pykać jakieś skale, nuda, nuda. Tak naprawdę te same rzeczy dotyczą na przykład grania na gitarze. Praktykujemy skalę i ogrywamy je. Potem akordy ze skali. Tylko to inny instrument, ale też chodzi o to samo, nie? A najlepiej to po prostu <laughs> zacząć teraz ćwiczyć w tym momencie, tak jak ja, ja wracam, wy też wracajcie. A i musicie być gotowi na to, że te sytuacje zdarzą się milion razy i trzeba po prostu je przyjąć jako pewnik i nie zrażać się mimo tego. Tak, to normalne. Trzeba być po prostu wytrwałym i konsekwentnym w robieniu tego i się nie poddawać, bo to będzie milion razy za każdym razem i niezależnie od czasu, jakim ćwiczycie, to będą coraz trudniejsze ćwiczenia i tak po prostu będzie się działo. Przypominam, że u mnie na Insta można wygrać ten panel akustyczny. P. Bialasiewicz, link w opisie na Insta. Super mój panel akustyczny. Ważne jest to, żeby ćwiczyć regularnie, najlepiej dzień po dniu, nawet jeżeli to ma być trzydzieści minut, bo jak się robi to sukcesywnie, to jak kula śnieżna. Ona się toczy i powoli zbiera coś, nawet jeżeli się toczy powoli. A jak toczy się tylko zrywami, to już w tym momencie troszeczkę stopnieje, no bo będzie zmiana na przykład temperatury. A jak toczy się cały czas, no to cały czas nabiera kolejnego śniegu, jest coraz większa, więc lepiej jest dzień po dniu, bądź w miarę sukcesywnie, jak najczęściej, bez naj-, jakby małe przerwy robić, niż zrywami raz w tygodniu po trzy godziny. Łatwo się wtedy zmęczyć, być skupionym przez tak długi czas. Na początku może być ciężko przez godzinę się skupić, więc zacząć od pół godziny. A potem będzie też łatwiej, bo będą te palce nie będą tak zmęczone na samym, no później. To jak z tymi piosenkami, co tylko ćwiczenia, palce, jakieś tam praktyki, rutyny. No warto na to poświęcać, myślę, że z około połowę czasu ćwiczenia, grania, Ale jak już ćwiczymy piosenki, to nie od razu porywamy się na coś skomplikowanego, tylko najlepiej coś, co znamy, lubimy, będzie to się też przyjemniej grało, będziemy wiedzieli, jak to powinno brzmieć, ale rozkładamy to na czynniki pierwsze. Nie cały utwór na raz, na raz się uczymy, tylko najpierw na przykład pierwszy takt, dwa takty, potem dodajemy trzeci, czwarty. I krok po kroku, aż już umiemy tą, ten początek, to przechodzimy dalej, przechodzimy dalej. Łączymy to potem w coraz większe fragmenty i gramy jako całość, a nie po prostu sobie y, od razu całość, bo wtedy y, no, nigdy nie dojdziemy do nauczenia się, bo po prostu będzie to długo trwało. A i przypominam, że od poniedziałku ósmego lutego będą droższe ceny na kursy, także jeżeli ktoś chce, to teraz można taniej je zamówić, więc jest to pewnego rodzaju promocja. Jeżeli chodzi o ćwiczenia, no to po prostu ćwiczmy i, i tyle. Jest, rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni. A jak będziemy przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni nawet beznadziejnie grali na pianinie, po godzinie, to mamy trzysta sześćdziesiąt pięć godzin beznadziejnie zagranych na pianinie. Jak będziemy tylko raz w miesiącu, to będziemy mieli dwanaście godzin beznadziejnie zagranych na pianinie. A nigdy nie poćwiczymy zero źle zagranych godzin na pianinie. Wybierzmy sobie sami co lepsze. Ale to zabrzmiało. Uh. Dobra, siema.